Dzień dobry, moi drodzy, Janiszewski Bartosz, psycholog, dietetyk, psychodietetyk. Dawno mnie tu nie było, co? Uwierzcie mi, że bardzo dużo się dzieje. Jestem w jądrze remontu. Mam mnóstwo roboty i jeszcze wypadkowe różne, które mocno przyczyniły się do tego, że mam <laughs> jeszcze więcej roboty i nie mogę skończyć wielu rzeczy. To jest pisanie książki, wystąpienie w Pytanie na śniadanie, które nagle spontanicznie się pojawiło. Żona, szósty miesiąc ciąży. We wrześniu nowy Janiszewski pojawia się, tym razem syn. Dostawałem mnóstwo fajnego feedbacku od Was, że takie moje pogadanki dobrze robiły na Waszą głowę, jeśli chodzi o relacje z jedzeniem. I cieszy mnie to, bo ja lubię dzielić się, nie wiem, wiedzą, dzielić się swoimi przemyśleniami, swoim doświadczeniem na temat właśnie relacji z jedzeniem. No więc musicie mi to wybaczyć. To tak tytułem wstępu. Natomiast pozostając w kwestii właśnie relacji z jedzeniem. Słuchajcie, mam taką refleksję, z którą chciałbym się z wami podzielić na temat zajadania tych chcianych i niechcianych emocji. I już pal licho w to, czy właśnie to są te dobre, czy złe, pozytywne, negatywne. No, nie jesteśmy od wczoraj w internecie, żeby wiedzieć o tym, że wszystkie emocje nam są potrzebne. Tak, to tak, wiecie, ogólnikowo dobrze brzmi, że są potrzebne jak najbardziej, natomiast nie wszyscy my to kupujemy, bo okej, rozumiemy z punktu widzenia logicznego, że złość nam również jest potrzebna, ale my jej nie chcemy. Lęk jest nam potrzebny, my go nie chcemy. Więc no właśnie, populistycznie tak dużo osób mówi, często nawet nie wiedząc co dalej, ale no mówi, a później daje na przykład jakieś wskazówki, żeby właśnie sobie z tym lękiem jakoś poradzić. Natomiast co ty na to, żeby sobie z nim nie radzić? Co ty na to, żeby nie szukać kolejnych strategii na to, żeby sobie radzić z lękiem, ze stresem, ze złością, z gniewem? Co ty na to, żeby się przestać temu przyglądać non-stop? Co to ja tam mam? Czemu to mam? Czemu mi to służy? Skąd się to wzięło? Czy to wczoraj, czy to przedwczoraj? Kto był generatorem tych emocji? Bo często dostając takie pytania, mam wrażenie, że sami siebie po prostu kopiecie, a już leżycie. I sami powodujecie w sobie jeszcze więcej trudnych emocji, takich właśnie jak frustracja. No bo nie mogę się temu przyjrzeć do końca. Nie wiem, co mi jest. Ale może właśnie nic ci nie jest i może szukanie tego za wszelką cenę powoduje jeszcze większe napięcie w tobie. Wiesz, z punktu widzenia logicznego na pewno lepiej byłoby wyjść na spacer, nie wiem, przespać się, pobiegać, zadzwonić do przyjaciółki, do przyjaciela, aniżeli zajadać, zapijać.
Tylko to jest z punktu widzenia logicznego, ale z drugiej strony, z punktu widzenia psychologicznego, to jest nieustanna ucieczka od tych emocji. Nieustanna strategia radzenia sobie z nimi. Tak jesteśmy nauczeni od zawsze praktycznie. Może nasi rodzice w ten sposób działali, że jak tata się złościł, to się nie odzywał, obrażał się na cały świat. A na przykład później szedł do garażu i piłował samochód, bo niejednokrotnie takie historie słyszę od moich klientów w sesjach 1 na 1. Albo na przykład mama się złościła. No i też zbyt dużo nie mówiła. A no tak, przepraszam, mówiła, że to przeze mnie. Albo że idzie do lasu i nie wie, czy wróci. I dziecko wtedy jest zmrożone i też szuka strategii. Ale sobie nagle przypomina, że przecież mama również ma taką strategię, że idzie do kuchni i je. No i w zasadzie później, jakoś za pół godziny, za godzinkę, jest trochę lepiej, może trochę się uspokaja. Jest to przewidywalne, ale w nas też się toruje takie przekonanie. Jedzenie może być regulatorem napięcia. I my też idziemy później przez życie właśnie z taką strategią. Między innymi, bo przecież tych strategii jak jedzenie, lampka wina, piwko, drink też jest dużo w naszych życiach. Natomiast co ty na to, żeby właśnie przestać uciekać w tę strategię? Co ty na to, żeby po prostu w nich być? Po prostu spróbować w tym lęku być. Bez większej analizy. Dlaczego? Co tym razem? Tydzień temu o tej porze miałem lęk, ponieważ 3 kropki. 4 tygodnie temu zapisałem sobie w zeszycie. Okej, to są super terapeutyczne ćwiczenia. Przyglądanie się im, ale czasami nie wiemy. I co ty na to, żeby po prostu być w tej złości? Co ty na to, żeby być w tym smutku, w tym gniewie, w tym lęku? Analogicznie, co ty na to, żeby po prostu być w tym cieszeniu się, jak coś się uda, a nie uciekaniu, bo przecież my też potrafimy, robimy to bardzo często, zajadać te fajne emocje, bo też nie jesteśmy nauczeni sobie z nimi radzić. Bo jak sobie radziliśmy, jakkolwiek i szliśmy z takim poczuciem szczęścia do domu, to rodzic na przykład mówił, a czemu nie piątka, tylko czwórka? Przecież Marcin dostał piątkę. Przecież Ola zrobiła to zadanie na szóstkę. Olę zawsze chwalą na wywiadówkach. No właśnie, więc zawsze może być lepiej. Dlatego też nie potrafimy później się cieszyć, bo nie wiemy jak. No bo za każdym razem jak próbowaliśmy, to zderzaliśmy się ze ścianą. Dlatego musimy od początku, od nowa, na własnych zasadach zacząć cieszyć się i być w tym, bo to nie mrozi, bo to nie kopie jak prąd. Tylko my się tego boimy.
I zasada jest identyczna, jeśli chodzi o trudne emocje, o te niechciane emocje, że one też oczywiście są w naszym życiu potrzebne. Dlaczego? Dlatego, że są odpowiedzią często te stany na pewne wydarzenia w naszym życiu. Frustracja na coś, złość na coś, to jest jak najbardziej potrzebne. Ale czasami może niekoniecznie musimy od razu szukać rozwiązań, szukać strategii. Wtedy pojawia się takie fajne ćwiczenie. Właśnie jak wyobraź sobie scenariusz, w którym twoje dziecko, albo nie wiem, dziecko twojego przyjaciela, jeśli nie masz dzieci, płacze. I co robisz w takiej sytuacji? Często pada odpowiedź, no idę właśnie do tego dziecka, ale co dalej? No i niektórzy mówią wtedy, no nie przytulam. I to jest też często odpowiedź, która pokazuje, że no z tymi emocjami, z tym byciem, w tym przytuleniu to też nie jest tak do końca znane. Natomiast no właśnie, jeśli już zdecydujesz się na to, żeby przytulić, to czy szukasz rozwiązań? Kiedy czterolatka, czterolatek mówi ci, jest mi po prostu przykro i nie wiem dlaczego, i płacze, to czy masz listę zadań, które warto będzie zrobić w takiej sytuacji? A może po prostu to dziecko potrzebuje właśnie przytulenia? I to dziecko, i to twoje wewnętrzne dziecko, to jest ta sama analogia. Możesz przytulić, możesz pobyć, możesz towarzyszyć. Niekoniecznie musisz uciekać. Czy to ucieczka będzie, wiesz, w takim dobrym kierunku idąca, typu właśnie idę biegać, czy to w gorszym kierunku idę zajeść. Nie musisz. Możesz pobyć. To będzie trudne, ale trudne jest również uciekanie od tych emocji. Za każdym razem. Bo często jednak uciekacie w trudne zachowania, właśnie typu zajadanie. I wtedy nie ma jednego problemu, są dwa problemy. Więc nie uciekaj od tych emocji. Po prostu staraj się czasem w nich pobyć, bo one nie parzą. Ostatnio słuchałem, słuchajcie, takiego podcastu, bodajże Horyzonty. W każdym razie był tam Miłosz Brzeziński i podcast dotyczył finansów. Ale w pewnym momencie pan Miłosz Brzeziński mówi, że z emocjami, ponieważ wiecie, finanse, emocje to jest coś, co jest obok siebie często w naszym życiu. I mówi, że z emocjami jest jak z krostami. Nie każdą, mimo że swędzi, trzeba rozdrapywać. I właśnie to możesz dokładnie zrobić, jeśli chodzi o twoje emocje. Mimo że ta emocja swędzi. Nie zawsze musisz coś z nią robić, bo nie musisz. Możesz w niej pobyć i przyglądać się jej. Jak jakieś myśli się będą kołatać, to zastanowić się, czy te myśli w ogóle są rzeczywistością. Co te myśli mówią? Dlaczego one to mówią? Po co są te myśli? Co one mi dają? Z taką refleksją cię zostawiam. I mam nadzieję do szybkiego zobaczenia. Hej!